Odcinek numer dziesięć i ten odcinek kończy drugą serię. Ola mi tutaj pozuje trochę z tyłu. Mo- moglibyście ją nagrać, ale ona nie chce.
Nie, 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 bo to jest mój bałagan z tyłu.
<laughs> Dobra, przytniesz to.
Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
Pizzeria Gowid idzie na nas o ostrzał jako ostatnia pizza zajadamy oceniamy z Lęborka. Numer telefonu jest dość łatwy, zaskakująco. pięćdziesiąt dziewięć osiemset sześćdziesiąt dwa zero dwa zero dwa. Także mm, tych dwójek jest tu sporo. Mam nadzieję, że pizza nie będzie dwa na dziesięć, tak jak tutaj tych, tych dwójek tutaj. E, ciekawa rzecz, sos szynka pieczarki pizza mała kosztuje złotówkę mniej niż duża. E, jaka to różnica wielkości jest i dlaczego różnica tylko złotówki? Dowiemy się zamawiając pizzę. Dzwonimy do pizzerii Gowid. Zamawiamy.
Słucham?
Witam uprzejmie, chciałbym zamówić pizzę.
Tak?
E, piąteczkę, capricciosę.
Tak?
Pan mi powie, duża to ile centymetrów jest?
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy, a mała?
dwadzieścia osiem.
Aha, czyli, czyli pięć centymetrów różnicy. To my chcemy dużą. Dużą, dużą.
Coś jeszcze?
E, sosy jakie pan poleca?
Czosnkowy, ziołowy, ostry, pomidorowy, majonezowy, keczupowy.
E, proszę pana, to by był czosnkowy i jakiś czosnkowy ostry. Jeden łagodny, drugi ostry.
Jeden, to znaczy się, jeden ma być czo-, czo-, czosnkowy, tak?
Tak, łagodny. Ogólnie chcemy dwa sosy. Czosnkowy łagodny i jakiś ostry.
No czosnkowy, czosnkowy jest tylko jeden, nie ma łagodny, ostry.
Aha, no to dobrze, to czosnkowy niech będzie. Ten, co pan tam ma.
Drugi?
A drugi jakiś ostry. Który jest ostry?
Ostry.
Tak, jakiś ostry.
Tak?
No, czyli dwa sosy. Jeden ten czosnkowy, a drugi jakiś tam ostry. Tak?
Coś jeszcze?
Y, to wszystko. Dziękuję bardzo. Eee, z panem się trochę lekko miałem problem dogadać, bo u nich nie ma czosnkowego, łagodnego i ostrego, jest tylko sam czosnkowy. Jaki on jest, to nie wiadomo. Eee, pan nie wyjaśnił. Ma być właśnie ten czosnkowy, a drugi jakiś ostry. Bo domniemam, że czosnkowy jest łagodny. Chyba. Zobaczymy. Witam serdecznie w pizzerii Gowid. Zamówiliśmy, pizza dotarła już do nas. E, rachuneczek dla konsumenta, suma dwadzieścia jeden złotych. Żeśmy zapłacili szesnaście złotych za pizzę, złoty pięćdziesiąt za sos, o, sos, sos, tu dwa razy sos napisane, sos, sos, <laughs> złoty pięćdziesiąt i sos ostry złoty pięćdziesiąt, czyli razem dwadzieścia jeden P L N polskich złotych. Sosy osobno, bo też są takie duże jak, jak odcinek temu. E, ostry i łagodny. Otwieramy pizzę! Ja pierdolę.
Pizza <laughs> powala swoim wyglądem. Wygląda jak apetito tutaj z, z jakąś mielonką wrzuconą. No, wygląd nie jest estetyczny. Do pudełka się nie mieści, jest tak o, tu wciśnięta jakby. No nie wiem, co, co to ma być. Zaraz sprawdzimy, co tutaj się wyprawia, bo tutaj coś jest nie tak. Jak smakuje? Może smakuje zajebiście, a wygląda chujo? Bardziej się teraz przyjrzałem pizzy, tuż po otworzeniu kartonu. No i ta pizza nie jest karwa, kawka, pokrojona. Czy to jest jakaś kpina? Tu jest jakieś mokre, wyjebane coś. Nie wiem, co to ma być w ogóle. No nie wiem, to wygląda normalnie źle. Dziwi mnie to, że pizzeria jest na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. I takie coś, no karma dla psa rzucona, to to jest kpina. Mam ochotę zadzwonić do tej pizzerii, że, że tą pizzę zabrali. Spróbujemy kawałek. Nie będę wam prezentował szczegółowo kawałka, bo ja już widzę, że to będzie opadało jak... jak... Nie, no to, to... Dobra, spróbujemy, jeśli nam się nie rozleci ta pizza. Spróbujemy kawałka.
Ocena eksperta.
Ta szynka, dupa, lipa. Jak to mówi minister Sienkiewicz, chuj, dupa i kamieni kupa. Tutaj jest kupa szynki zamiast kamieni, ale powiedzenie nader aktualne. Jest trochę ostrzejsza, taka troszeczkę ostra jakby w smaku. Pieczarki to też jakieś, nie wiem, jak nie pieczarki, jak to są... <laughs> Nie, no to jest kosmos, no ta pizza to jest kosmos. Jakbyście wzięli pierogi z kapustą i grzybami tam sobie yy, zrobili i później ten farsz wyjebali na pizzę, no. Nie, no jestem taki zły na tą pizzę, że nie mogę aż jej jeść chyba. Nie, no jest lipa, nie, no taka lipa. Nie, no jalapeno jakie było, takie było, ale to to jest masakra. Zobaczymy, czy może sosy uratują honor. Mi to piwem trochę pachnie, ty. Nie no, dla mnie to jakąś lodówą daje taką. Jakby to z dwa tygodnie tam było. Nie no, takie coś dwadzieścia lat się na rynku utrzymało. Sos zupa, smak jakaś lipa, woda jakaś. Woda z przyprawami. Nie no, lipa. Lipa konkretna. Nie, aż trzeba popić. Marzenia są do spełnienia, właśnie. Ale ta pizza to nie jest marzenie. To jest żart. To jest jeden wielki żart. Ta pizza to jest, ja, nieporozumienie. Niech się wstydzi ten, kto ją robił. Bo ta, ja bym takiej pizzy nie podał nikomu. Teraz ten sos, też zupa, zobaczcie, woda sama. Pływa, można tutaj sobie stateczek postawić. Pachnie koncentratem jakimś. Zupka, zupka dla Bobaska, takie o, Gerber, o. Nic, zobaczcie, to jest sos.
Ostre w p***u. Uff. Sos jest bardzo ostry. Wręcz prawie nie do zjedzenia. Ale ja się cieszę, że ten sos taki jest, bo zabija smak tego gówna, no. Pizza się rozwala. Nie wiem, chcecie, możecie sobie tylko sos ostry wypić i w ogóle tę pizzę możecie od razu śmietnik otwierać. Nie wiem, czy pies by to chciał ruszyć. Dzięki.
Przechodzimy do właściwie do samego wizerunku pizzy. Totalna masakra. Szczerze nie podniosę tej pizzy, bo... Dobra, podniosę ją, ale to jest to masakra, ona tak opada, to, to, to nawet nie wiadomo, nie mogę nawet powiedzieć, że to ciasto jest cienkie, bo to jest jakiś papier. Zapach takiego, tych takich tanich chipsów bekonowych. Ta szynka to wygląda w ogóle, jakby to było coś naprawdę, naj, coś najtańszego, coś takiego zrobionego na odwal byleby było. Moja, moje, moje jedyne dwa słowa, które teraz mogę to powie- powiedzieć, to ja pierdolę. To jest totalna masakra, nie czuć w ogóle, nie wiem, ja to nic nie czuję, ja to w sumie nic nie, nie wiem, co ja tutaj czuję. Ja tutaj czuję jakieś takie coś, co próbuje być mięsem. Totalna masakra, ciasto, nic, pieczarki w ogóle, nie wiem, czy to są pieczarki, czy co to jest. Nie polecam, smak jest po prostu słaby. Ta pizza poziomem nie sięga wyżej niż Appetito z, ze znanej sieci sklepów. Właśnie też taką uwagę tutaj zwróciliśmy na ten sos. On ma takie bąbelki na sobie, jakby to było zepsute. Smakuje jak coś takiego starego, nieświeżego. Nigdy nie miałem takiego smaku. Najgorszy sos czos- czosnkowy, jaki jadłem. Nie wiem, co to jest. Przejdźmy teraz do sosu. Um, to był keczupowy chyba, czy ostry, czy jakoś tak. Pekuś, weź tutaj przybliż kamerę, pokaż w ogóle, jak to się kroi. W ogóle co to jest? Ukroiłem pizzę, a tutaj w ogóle cała mi się rozpada. To totalna masakra, no ludzie, to jest... Nie wiem, czy to jest koncentrat, czy to jest ketchup, czy to jest... E... Czy to są przyprawy, to jest, to jest jakieś gówno. To jest jakaś zupa. Troszeczkę jest ostry, ale smak to jest lepszy niż to coś. Nie lepszy niż to coś. Troszeczkę. Wiecie, jak to smakuje? Jakbym wziął tą zupkę gulaszową z bardzo znanej firmy na A, zgęścił o pięćdziesiąt procent i dodał tam troszeczkę przypraw. Czuję tutaj jakby takie listki czegoś, jakby coś takiego tam było dodane, takie troszeczkę grube, takie trochę wyczuwalne. Pizza ta to jest po prostu... Nie wiem, jak to się utrzymało na rynku przez dwadzieścia lat. Chyba dlatego, że może ludzie po prostu nie znają innych pizzerii, albo może ta była pierwsza, może ona po prostu jest tak znana w tym Lęborku i tylko tutaj kupują. Totalna masakra. Nie polecam, po prostu odradzam tej pizzy tutaj, bo tutaj no nic nie mogę powiedzieć dobrego, ani jednego słowa.
Słucham.
Witam uprzejmie. Yy, słyszy mnie pani?
Tak, słucham.
Yy, proszę panią, ja zamawiałem pizzę tutaj od was niedawno. Czy ta pizza zawsze taka jest w takiej postaci jak teraz?
E, to znaczy?
Zawsze jest taka sama? Znaczy, o, wie pani, ja przyjechałem do Lęborka, nie, bo nie mieszkam w Lęborku, ale taka pizza to jest nie do zjedzenia, no bo to, nie wiem, wygląda źle i, no nie wiem, narzucane.
Ale jaką pan... Momencik, dobrze, z jakiego adresu pan dzwoni? Momencik, dobrze?
Halo?
Tak? Taka pizza zawsze u was jest?
Ale niech pan powie jakiś konkret, co jest nie tak z nią.
No, nie wiem, czy pan widział tą pizzę, no bo to jest, nie wiem, jakieś kiełbasy narzucanej czy czegoś, nie wiem, jak dla psa trochę, no bo nie, no to się nie da zjeść ogólnie. Ten sos jest niedobry, jakiś kwaśny strasznie i no nie wiem, no to jest nie do zjedzenia, no i tyle. Dlatego chciałem zapytać, czy zawsze taka pizza jest.
Ale yy, ja nie rozumiem, co ma być nie tak z tą pizzą.
No, jadł pan pizzę w tym lokalu? Tak uczciwie.
Tak, oczywiście.
No, no i nie wiem, pizza jest większa jak te pudełko, była wciśnięta. No nie wiem, no to kosmos jest, no. Rzucone kawałki takiego, no nie wiem, szynkę w innych pizzeriach ktoś kładzie w całych takich plastrach, a to jest pokrojona na takie drobne kawałki i rzucone taką. Jakby ktoś wziął w garść i rzucił te kawałki, no. Nie no, mamy zdjęcie tego.
Szynka krojona w drobną kostkę, tak jest od zawsze.
To nie jest kostka, tu jest plasterek pokrojony na piętnaście kawałków i rzucone. I so, sos jest zepsuty niestety, ten czosnkowy czy co to tam jest. <clears throat> Nie wiem, bo tam w ogóle...
Nie jest, na pewno nie jest zepsuty, ja to mogę panu zagwarantować.
No ale źle smakuje. Jakby pan wziął, to by pan sam powiedział. Nie wiem, czy ja mógłbym z właścicielem porozmawiać, czy, czy z kimś takim?
Słucham?
Czy z właścicielem mógłbym porozmawiać, czy z kimś takim?
Yy, pan powiem, że sprawdzić jest, tak? Momencie.
Dobra.
Nie, przykro mi bardzo, w tym momencie nie.
No, no rozumiem. Nie, no okej, no ale mówię, pizza to już, no nie wiem, no sosy to nie sos, tylko jakaś zupa. No nie wiem, no jest źle po prostu i tyle. My te, tej pizzy nie będziemy jedli niestety i... I tak chcieliśmy przekazać, żeby ktoś się tam zastanowił, co, co robi, no bo prócz ciasta to nic dobrego nie ma.
No ja mogę pana ewentualnie przeprosić za taką sytuację, ale... Yy, no tyle, bo...
No, no wie pan, no ja, ja nie chcę nikomu robić pod górę, no ale no to jest, no nie jest dobra pizza i tyle, no. Jeszcze...
No dobrze, no to, to jest, yy, że tak powiem, pana yy, subiektywna ocena. No ja, jeśli nie smakuje, no to cóż, ja mogę tyle przeprosić, nic więcej z mojej strony niestety.
Nie no, powin, nie no, po, po, powinno się zmienić coś i tyle. Nie no, tak żeśmy zadzwonili, żeby to się zmieniło, żeby inni nie dostali tak jak my, no bo, no żeby nie wyrzucali po prostu do kosza, no bo to się tylko, chyba tylko psu nadaje, no. No taka jest niestety prawda i tyle.
To jest niestety nieporozumienie, żart. A my akurat przyjechaliśmy do znajomych ze Słupska i w Słupsku takiej pizzy chyba nikt nie serwuje.
To jest. No i ja mówię, mogę pana wysłuchać i tyle, no bo to, to jest pana zdanie, ewentualnie może pan tam próbować jeszcze z właścicielem się skontaktować, bo ja tutaj...
A jest do niego jakiś numer telefonu albo coś?
Proszę próbować dzwonić, bo prywatnego właściciela nie mogę podać, a on tutaj często bywa, także proszę próbować, po prostu.
Mhm. No dobrze, okej. A w jakich godzinach on jest, żeby na pewno zadzwonić, zapytać, tak?
Najlepiej rano.
Najlepiej rano. Aha, czyli po południu go raczej nie ma.
No raczej nie, ale rano, rano jest większa szansa.
Mhm. No dobrze, okej. No nic, miłego dzionka życzę.
Wzajemnie.
Pan trochę wystraszony, no i te dwójki w, w numerze telefonu, końcówka zero dwa zero dwa, no to chyba musi być zero dwa na dziesięć, bo nawet nie jeden na dziesięć, tylko zero dwa na dziesięć. No pan, panu trochę drżał głos, <laughs> szczególnie pod koniec było słychać. Trochę, yy, można powiedzieć, że mało kupy nie zrobili. Nie mogę powiedzieć, że może to jego wina, czy nie jego wina, bo może on tej pizzy nie robił, nie wiem kto wykonywał pizzę, ale lipa, totalna lipa. Jedna wielka lipa, nieporozumienie, pudełko, już nie oceniamy smaku. Wkurwi nas niesamowicie, tyle wam powiem. Lipa totalna. Zadzwoniliśmy, może to nie jest jakiegoś tam jednego pracownika, wszystkich pracowników wina, może to właściciel takim każe robić, nie wiem, nie znam zaplecza tej pizzerii, ale jest do bani. Jak tak dalej będzie, no nie wiem, no to chyba tylko dla psów się nadaje. Nie wiem, ktoś nie chce, nie chce mu się do Biedronki po karmę pójść dla psa, to zamówi tą pizzę i psu zrzuci, no bo to tylko do tego się nadaje. Sos zepsuty, nikt mi nie powie, że y, ktoś przez telefon gwarantuje, że on jest dobry. Nie może ktoś mi gwarantować, że jest dobry sos, skoro on mi go tylko tam przywozi i do tego sosu wcale nie zaglądał. Ta gwarancja to nie jest żadna gwarancja. Pudełko no name, paragon był, co prawda jakaś tam, nie paragon, tylko świstek wypisany, co za co płacimy. dwadzieścia jeden złotych za taki syf. Będziemy jechali od Oli, zawieziemy tą pizzę tam do lokalu i oddamy, no bo to, to, to się nie nadaje, to trzeba zrobić jak ja mam ochotę wziąć tą pizzę, wchodząc do lokalu im po prostu to rzucić w dół na podłogę i tyle.
Tak.
No bo tak się nadaje, musimy, nie wiem, ja chyba napiszę do tej Magdy Gessler i tak przyjedzie i mi wpierdoli, bo pizza w ogóle nie była niepokrojona, no nie wiem, no to jest kosmos, ja nie wiem co tam się dzieje.
Słuchajcie, jedna z najgorszych pizz, jakie teraz oceniamy. Mamy kilkanaście odcinków nagranych. Ta pizza jest nie do zjedzenia. To jest najgorsza pizza, jaką mieliśmy.
Nie polecamy.
Nie polecamy kompletnie. To jest w ogóle nic, zero.
Nic, pizzy na pewno, może mają tam dania obiadowe, nie chcę już tego wiedzieć, nie chcę z nimi nic wspólnego mieć.
Czyli po prostu mówiąc krótko, za tak zwaną pizzę możemy dać <laughs> jeden na dziesięć, to jest nasza ocena.
To jest jeden na dziesięć.
Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego? Sami wiecie, po prostu chujizm z morza chujozy.
No właśnie, o to chodzi. Dokładnie. jeden na dziesięć jest wtedy, kiedy czegoś nie da się zjeść. A tutaj to Bardzo, tak.
Zostawiamy pudełko, pizza w pudełku zostaje, te kawałki cośmy trochę zjedli, połowę żeśmy te wyrzucili do kosza, a tę resztę pizzy dostaniecie w prezencie, panie Gowid.
Warun... Tak.
A nie ma co mówić.
Kochani, to my, my was tak, pozdrawiamy serdecznie, wbijajcie na nasz kanał, na nasze kanały, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, czekajcie na kolejne zajebiste materiały, może...
Lipa. Mam nadzieję, że taka pizza nam się nie powtórzy i takiej wam nie życzymy.
Tak.
Pizza Gowid, łapka w dół. Dobra, pozdrawiamy, cześć, nie ma co więcej mówić.
Tak, no, dobra, na razie.
jeden na dziesięć, nie ma więcej.
Dobra, na razie, hej. Widać?
Tak.
Weź tą pizzę.
Weź tylko. Wiesz, żeby było wszystko widać. Ja wezmę kamerę.
Kamerę?
No. Jakby nie wierzyli, że taka pizza przyjechała, to im pokażę.
<laughs> Chłopie, zajadamy, oceniamy.
Kurde, to to teraz
Co robimy? Lecimy z nich czy co? Daj, chodź.
nie.
Dzień dobry, no Dzień dobry. Chcielibyśmy tą pizzę zwrócić, bo właśnie nam dojechała taka pizza, no. Szczerze mówiąc tak, pizza nie była pokrojona, to jest pierwsza sprawa, druga sprawa.
Pan, rozumiem?
Tak.
E, tak, no właśnie to zgłaszaliśmy. My ogólnie kręcimy program telewizyjny, także
No i nie, no to było złe po prostu.
ciężko po prostu tutaj będzie, no bo...
Yy, mogę pana na chwilę przeprosić, bardzo chętnie z panem porozmawiam, ale trzy minuty, dobra?
No.
Pan ze mną rozmawiał przez telefon.
Znaczy ogólnie tutaj kolega dzwoni, bo my...
Tak, no to z panem wtedy rozmawiałem.
No tak.
No.
No ogólnie tak, no pizza... Yy, już tutaj już...
My ogólnie przyjeżdżamy ze Słupska.
Tak, jest, jesteśmy ze Słupska właśnie.
Żeśmy ocenili prawie wszystkie pizzerie w Słupsku. Na Pomorzu powoli się to rozrasta i no ta pizza była jedna, no nie, nie, nie ukrywajmy, no była jedna z mniej, z mniejszą oceną.
No ja mówiłem, ja z panem rozmawiałem przez telefon, tak?
Pan, mi, pan ze mną przez telefon rozmawiał, ale no pizza nie dała się nawet dobrze, nie wiem, łyżką by trzeba było ją jeść. Jedyne co jest dobre, ciasto. Reszta niekoniecznie, no. Sos tam ten łagodny, no nie był za, no nie wiem.
Mieliśmy takie przeczucie, że po prostu albo był zepsuty, albo po prostu był jakiś taki trochę przestarzały.
No jest niedobry.
Tak, bo my ogólnie nie, nie, my nie tylko we dwójkę jakby ocenialiśmy to wszystko, mieliśmy kilka innych osób, więc to jest taka jakby wspólna opinia.
Nie, no po prostu przyje... my sobie zawsze szukamy lokalu, żeby mieć gdzie ocenić i akurat mamy tutaj znajomych w Lęborku, bardzo dobrych, którzy zgodzili się, żebyśmy u nich nagrywali. Bo tak innymi słowy to nagrywamy w różnych miejscach. No i akurat, że to akurat tam było, to akurat jest przypadek. No i akurat jak żeśmy zamówili, no to oczywiście inni też domownicy mogli sobie spróbować stamtąd, nie? Mieliśmy odstąpiony pokój i no i pizza za dwadzieścia jeden złotych naprawdę nie jest tego warta i nie, może pan przyjechać do Słupska, spróbować pizzy, nie wiem, dajmy na to pod kasztanem, wiodąca pizzeria w Słupsku, osiemnaście złotych jest sto procent lepsza. No naprawdę, musiałby pan się przejechać, by pan przyznał mi rację.
Po prostu my się szczerze dziwimy, że To, co jest tutaj zaprezentowane, się, my się po prostu dziwimy, że to, szczerze mówiąc, no, że to przetrwało dwadzieścia lat, bo to jest po prostu...
No i Ja w pizzerii też... No bo na stronie jest napisane,
dwadzieścia lat w tym roku, owszem.
Tak, to jest po prostu no, masakra generalnie.
że, że jest tu wiodąca pizzeria, ale ja bym ją wiodącą nie, nie nazwał. Wiodąca może w psuciu jedzenia to może tak. No nie, no nie, no skład, nie, no ogólnie całokształt to był, no, no nie był dobry i tyle.
Co ja mogę powiedzieć? Yy, tak yy, po prawdzie szczerze,
Nie, no myśmy słyszeli, że są z Sierakowic.
jestem, pracow... jestem pracownikiem. Nie mam żadnego wpływu na, na sam...
Nie no, każą robić.
Nie, nie, ale gówna za przeproszeniem nie dam, nie sprzedam, wiadomo. Nie robię tego pierwszy rok ani drugi. Kwestia jest taka, że ja nie mam wpływu na smak tego, bo to są i sos jest przygotowywany przez kogoś. Przepis jest tajemnicą i, i, i tylko jedna osoba go zna.
Dałby pan to swojej rodzinie? Szczerze.
Szczerze, ja jem tutaj i, i naprawdę.